Out of this paradise. I'm talking syncopated breathing and love every evening. Going three, six, five, we're dancing every night.
Jesteśmy teraz pod ramką Dubai, Dubai Frame. Patrzcie. E, pogoda nawet się e, udała i się rozpogadza, e, więc jest super fajnie to wygląda. Natomiast no niestety przyjechaliśmy tutaj trochę za późno, o dwunastej. E, po tych dwóch ostatnich takich pogodowo nie za fajnych dniach e, jakoś nie przemyśleliśmy tematu, że jest weekend, więc e, zmieniamy ad hocowo plany i pójdziemy w stronę parku tutaj Zabeel i będziemy starali się tutaj wrócić na zachód słońca, jeżeli się uda. Ale zobaczcie, naprawdę robi wrażenie. To jest najwyższa ramka na świecie. Ma sto pięćdziesiąt metrów wysokości i trzydzieści dziewięć długości. Na samej górze jest taras widokowy, <clears throat> który mam nadzieję później zobaczymy. Jest to symbol takiej, ma, ma przynajmniej symbolizować nową erę, czyli zmianę starego Dubaju w nowoczesne miasto. I jest ona położona właśnie w takim centralnym punkcie, który dzieli starą część Dubaju od nowej. Także z jednej strony można zobaczyć starą część Dubaju, a z drugiej nową. Tutaj widać, jak duża jest ta kolejka w tym momencie do wejścia. No niestety jesteśmy tutaj w weekend, w sobotę e, o godzinie dwunastej e, i nie wygląda to zachęcająco, także my rezygnujemy na ten moment z czekania, ale wrócimy, na pewno wrócimy.
Po Dubai Frame chcieliśmy jeszcze raz pojechać do Starego Dubaju i zobaczyć miejsca, które były na naszej liście, ale nie zobaczyliśmy ich z powodu deszczu. W pierwszej kolejności chcieliśmy zobaczyć Heritage Village, czyli skansen w dubajskim wydaniu. Niestety nie zwiedziliśmy go, ponieważ skansen w sobotę był czynny od, dopiero od godziny piętnastej, a my nie chcieliśmy po prostu już stracić czasu i, i czekać. Polecam więc sprawdzić sobie wcześniej godziny i dni otwarcia. A że byliśmy już w tej części, postanowiliśmy pospacerować w okolicy Muzeum Archeologicznego, tuż przy kanale.
Never far from
Tutaj też zjedliśmy posiłek w nepalskiej knajpce, natomiast nie polecamy tego miejsca. Zresztą tutaj nie ma zbytnio dużego wyboru, jeśli chodzi o jedzenie, zwłaszcza w styczniu, kiedy jest bardzo mało turystów i mało miejsc otwartych. Także polecamy inne miejsce na posiłek.
with you feel like
Następnie chciałam zobaczyć Dubai Creek Harbour, ponieważ widziałam gdzieś zdjęcia z tamtego miejsca i bardzo mi się podobały. Wyglądało z mapy, że jest to dosyć blisko od tego punktu, w którym jesteśmy, więc wsiedliśmy w metro i pojechaliśmy do ostatniej stacji, do zieloną linią Creek. Stamtąd wysiedliśmy i udaliśmy się na prom.
Niestety była bardzo duża kolejka i mimo że pan zapewniał nas, że w ciągu trzydziestu minut będziemy na drugiej stronie, tak się nie stało. Na pierwszy prom nie zdążyliśmy, było za dużo po prostu ludzi, musieliśmy czekać na drugi i okazało się, że ten prom nie płynie bezpośrednio na Dubai Creek Harbour, natomiast do pośredniej stacji do Dubaj Festival City. I jak wysiedliśmy z metra, nie było już czasu, żeby wsiadać na kolejny prom, ponieważ słońce zachodziło. Jednakże trafiliśmy do tego miejsca przez przypadek, no i po prostu to miejsce nas mega zauroczyło. Zresztą sami ocencie.
Out of this paradise. I'm talking syncopated breathing in love every evening. Going three, six, five, dancing every night, fading in and out of feeling permanently high.
A jakbyś tak pokręciła?
I'm talking you and I going three sixty-five. Sunrise and summer skies, we're never far from home. I'll always keep an eye up on the road. Cheap clubs and coffee cups are all I've ever known. But anywhere with you could feel like Rome.
I jesteśmy teraz właśnie w Marinie. Jest dokładnie dziesiąta dziewięć, więc słoneczko świeci po prostu idealnie do zdjęć. Jest styczeń. No. I będziemy teraz szli tutaj wzdłuż deptaka, całą tą Marina Walk, także zobaczycie. Powiem szczerze, że wow, pięknie, nie?
Pięknie tu jest.
Bardzo, bardzo nam się podoba. Słoneczko pada zupełnie z idealnej strony, więc do...
Tak, pogoda nam o, od ostatnich dni dopisuje.
tak, bardzo nam dopisuje pogoda. Po tych dwóch pierwszych dniach jest naprawdę taka nagroda. Jest ślicznie. Naprawdę. Marina ciągnie się no długo, długo, długo.
Jesteśmy teraz w Dubaj Marina, idąc tym deptaczkiem. Wyjechaliśmy sobie do galerii handlowej na samą górę i mamy taki oto piękny widok z góry. Nie trzeba nic zamawiać, po prostu można sobie wyjść tutaj na taras widokowy. Polecam, jeżeli będziecie kiedyś szli tym deptaczkiem, wyjechać sobie, bo widoczki są zacne.
Out of this paradise. I'm talking syncopated breathing in love every evening. Going three, six, five, we're dancing every night. Fading in and out of feeling permanently high. I'm talking you and I, going three sixty-five. Sunrise and summer skies, we're never far from home. I'll always keep an eye up on the road. Cheap clubs and coffee cups are all I'll ever know. But anywhere with you could feel like Rome. Out of this paradise. I'm talking syncopated breathing in love every evening. Going three, six, five, we're dancing.
Przyjechaliśmy na safari z polskim biurem. Przez polskie biuro chodziliśmy. Natomiast Nas tutaj tutejszy plan. W zasadzie u nas w zasadzie nie wiemy, co mamy robić. Generalnie można sobie kupić bilet na opakę do przejażdżki.
Give it to me like. I love you. Give it to me like.
Jak na sankach. Ja myślałam, że na tym pojadę, no, że będę stała. Na... Jesteśmy właśnie na pustyni. No i tak jak myśleliśmy, jest mnóstwo, mnóstwo ludzi. Jest ładnie, bo jest piękny zachód słońca, znaczy będzie za chwileczkę. Więc mam nadzieję, że go zobaczymy, że jeszcze tutaj po prostu zostaniemy. Był sandboarding, natomiast było bardzo dużo ludzi, więc w zasadzie każdy zjechał jeden raz. Nie chce mi się już więcej stać w tej kolejce.
Koniec?
<laughs> Nagrywam ich, jak idą.
A to my koniec już?
<laughs> Wzajemnie się nagrywa.